Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Barry, a to już czwarty odcinek, albo piąty, nie wiem dokładnie, z serii Minecraft Mamy Cię, tak. Ze mną dzisiaj jest Aqris.
Siema.
No, prawdopodobnie nie będzie go słychać, bo coś mi się z nagrywarką stało, tak. Ale ja go serdecznie pozdrawiam, tak. No i patrzcie, widzicie? My się tu klepiemy i patrzcie, jak ten Łukasz bije, on sobie, patrzcie. Patrzcie. O, patrz, jak on bije. On plecami bije ten...
Na wszystkie strony, ej.
No patrzcie. O, widzicie, jak mnie knokują? Przy antyknoki mają, patrzcie, ja wezmę sobie tu knoka 2 mam.
Się ruszyć, bo ja nie mogłem się ruszyć przed chwilą, bo mnie tak bił. Cały czas.
O Jezu, ja mam, ale mam FPS-ów. Patrzcie, mam punch 2, tak? Kurde, coś mnie bije.
Jak on mnie bije!
O Jezu, a mnie.
Się grać w tym, jak ja skoczę chcę uciec, to normalnie latam w powietrzu.
Czekaj, dawaj ich punchujemy.
Wali z tyłu, żeby ten Łukasz się nie obrócił. Przed chwilą jadł koksem, ej, nie, on mnie raz wali, a wali dwa razy, ej.
O Jezu!
Co tu się dzieje?
Panczuj go.
Boże, tak. Oni mnie panczują, chłop.
Panczuj
Będziecie mieli trochę ścinki, bo ja mam... Nie bij go. R, okej. Tu chomik. I też pozdrawiam chomika i Minotaurusa, tak? Nie mogą na razie grać, bo coś muszą zrobić. No i chomik do mnie pisze, żebym nie bił jednego typa. Nie?
Ej, czekaj, ja sobie naprawię te.
Seta?
Seta sobie naprawię.
Dobra, ja mam
Uważaj na tego Łukasza, bo wbił tam z, jak to?
do beki?
Nie, normalnie na PvP tam poza linię.
Oj, chyba w betce będzie. O, ale laga miałem.
Ja muszę sobie poczekać i naprawić ten.
O Jezu, mój miecz.
Bo już nie naprawiałem.
Widzicie, seta mam 5-3 i buty tylko 4-3, tak. Refile, łuk punch. No.
Ja mam seta 11 na 4. Mam 3 sety przy sobie.
Babel.
O lol.
30 koksów, tak?
Czekaj, ja tu muszę nagrywać. Czekaj, bijemy.
Ej, tego flowera, ej, jakoś. No, odrzut go, nie do fosy, nie, znaczy nie do Sparta. Idź mi z tym knockbackiem.
Dobra, ja serduszek moich nie widzę.
Jak coś, to mogę ci naprawić i ten.
Wiem, repair. Wiem. O, patrzcie na tego Łukasza.
No, on bił przed chwilą koksem.
O, sorry. Cała gildia Coxy ma aurę, tak. Cała gildia.
Całe.
Pomóż mi, tropika mnie bije.
Idę.
Ona też, gildia Tyka Tyka też ma.
Jestem?
Dobra, panczuje się.
Panczuję tropikę, panczuję.
Ucieka, ucieka, ucieka! Nie, nie zdadałem.
Dobra, ja sam siebie muszę panczować. Dobra, no to jak widzicie, mamy tu już parę killaur, między innymi Tropika i cała gildia Coxy. Czyli G, Info, Coxy i mamy... Kurde, nie. Coxy, Ci...
Tam masz Łukasz, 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 Łukasz.
Łukasz i Norix, tak, oni obydwaj mają kill aurę. Łukasz 22034, tak. Muszę sobie na MSG napisać. Łukasz i MR. MR,
O no, jak to?
no, RX.
Glif pisze, że Łukasz przyznaj się do aury. No to już wiadomo, że ma aurę.
Kto się przyznał?
Znaczy Glif napisał na czacie, że Łukasz przyznaj się do aury.
A, no to... Łukasz, przyznaj się do... A, przyznaj się!
Przyznaj się. I tak się nie przyzna.
Dobra, my mamy sojusz z gildią Czep, tak? Jesteśmy pierwsi w rankingu, 8000. A Czep...
Bez kitu oba.
No...
Zobaczyłem?
No mamy gain.
To 8800. Ej, dobra, chomik tu wbił.
Gdzie? Gdzie chomik?
Tutaj naklepa na...
Do Sparty? Do Sparty? A nie, tu.
Nie, tutaj, ej, mam... Wiem kogoś.
Chomik!
Zjadł koksa.
Nie bij go! Nie bij go! On jest z nami, on jest z nami, on jest z nami, on jest z nami. Tego, ty.
A, dobra, dobra.
Jak coś, to ja idę tutaj do Sparty, nie?
To idź, idź.
Nie do Sparty, do Beki.
Ej, tam ten Łukasz to... Jak on... Ej, hełmik mu padł i ta. Może... Ej, spadł! Ja tam wbijam do niego.
Dawaj go!
Spadnie!
No jaki typ jeszcze wbił jeden? Ja was panczuję!
Ja nie mogę, no i... Koksa jem, koksa jem, koksa jem! Ej, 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 ej!
Widzicie? Widzieliście? Jak wyskoczył i mnie bił? Widzieliście to?
Mam tego Łukasza, ej. Ale...
O, jest budki i spodnie mu...
Ej, czemu ten...
O Jezu, widzieliście? Bo nie jest z nami... Nie, on nie jest z nami. Diax, Dix, Bigo.
Widzisz go?
No!
No dobra.
O, jak coś to będę ci panczował. No to jak widzicie, mamy aury. Ja byłem Bary, przepraszam. Ze mną był...
Ale nie bić, nie bić, nie wytrzymam.
No, ze mną był Aqris i Chomik. No i to był kolejny odcinek z Minecraft. Mamy cię. Na razie. Do zobaczenia.
Nara.